Technologia prowadzenia organizacji biznesowej. Bardzo często jest tak, że kiedy jesteśmy handlowcami, kiedy menadżerami, kiedy, nie wiem, dyrektorami sprzedaży, właścicielami firm, to mamy jakiś swój styl zarządzania. Oczywiście jest masę nazwisk na świecie typu Maxwell, Blanchard, Weber i wielu, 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 wielu innych, których możemy patrzeć, w jaki sposób, jakie oni stworzyli systemy do tak zwanej technologii prowadzenia organizacji biznesowej. Problem jest teraz taki, że prowadzenie firmy, czy to jesteś jednoosobową działalnością gospodarczą, czy, czy jesteś firmą, która zatrudnia osoby, czy jesteś osobą, która prowadzi dane osoby, czy jesteś w, w samą sobie jednostką, która po prostu lubi sprzedawać, jest zrozumienie w ogóle, co to jest, tak, co to jest takiego jak technologia prowadzenia organizacji biznesowej. Dlatego, że ja ciągle będę teraz o tym mówił, ludzie nie mają pojęcia i mylą strategiczne podejście do biznesu, a taktyczne podejście do biznesu. My bardzo często myślimy, że kiedy dostaniemy jakiś tip, jakieś rozwiązanie, jakieś, wiesz, jakąś rzecz, która ma pozwolić nam być skuteczniejsza i, i, i pozwoli nam być lepszymi w tym, co robimy, to myślimy, że teraz dostaniemy jakiś złoty środek, który pozwoli nam, że będziemy w szaleńczy sposób po prostu sprzedawać, nie? Say like crazy i po prostu będziemy świrować. Tylko problem jest taki, że to nie działa. Dlaczego? Dlatego, że nawet jeżeli ten tip zadziała na chwilę, to on nie ma swojej duplikacji, on nie ma swojej takiej racji, swojego przetrwania, swojego bytu. Dlaczego? Dlatego, że jest oderwany od poziomu strategicznego. I dlatego na przykład Max Weber, kiedy w swojej technologii prowadzenia organizacji biznesowej pokazał nam mniej więcej około dziewięciu, dziewięciu pewnych kroków, typu jak analiza indywidualna, analiza zespołu, tak na przykład stworzenie określonego kalendarza i tak dalej, i tak dalej, czyli te wszystkie organizacje uczące się, ta metodologia Kaizen, teorie ograniczeń i te wszystkie rzeczy, miary sukcesu i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie czynniki, które wpływają na skuteczność prowadzenia organizacji biznesowej, to powiedział coś fenomenalnego, coś, co mnie osobiście niesamowicie jara. Czyli mówisz, że Że, że ze strategicznego punktu myślenia, kiedy my prowadzimy biznes, musimy rozumieć, że my wytwarzamy pewne reguły, pewne zasady, pewne procesy po to, żeby w ramach tych reguł, tych zasad kompletnie komunikować innym ludziom w to, co wierzymy i to, co myślimy. Dlatego popatrzcie, jeżeli masz na przykład handlowców, powiedzmy, masz zespół handlowy i ten zespół handlowy jest, powiedzmy, próbujesz stworzyć z niego niesamowity kolektyw. I teraz, jeżeli Lencioni stworzył tak zwaną na przykład koncepcję dysfunkcji Lencioniego, yy, czy na przykład Weber, który tłumaczy, w jaki sposób tworzymy zwycięskie zespoły, to wszyscy mówią jedną fenomenalną rzecz, że jeżeli masz sobie pewną wartość, no to wartość komunikujesz. Ale co wtedy, kiedy ta wartość na przykład wzbudza konflikt. I teraz chciałbym z Tobą przedyskutować o czymś, co jest skandaliczne dzisiaj u mnie w Polsce i skandaliczne dzisiaj w Europie, czyli ciągłe, ciągłe zadowalanie ludzi i ciągle nieprowokowanie ludzi do wzrostu, a motywowanie do nich, żeby im się w ogóle zachciało. W ogóle co to ma znaczyć, kiedy Ty motywujesz człowieka, żeby jemu się w ogóle chciało pracować? Przecież to jest kompletnie nie, niezrozumiałe. Kiedy ty starasz się motywować ludzi do tego, żeby oni ruszyli, no to uczysz ich z automatu, że ty będziesz za każdym razem poświęcał im swój czas, wtedy, kiedy oni tej motywacji nie będą mieli, no bo jak jej nie mają, no to ty teraz przychodzisz i ich motywujesz. Przecież to jest bezsens. Ty masz prowokować ludzi do, do, do rozwoju, prowokować ludzi do wzrostu, konfrontować ich z prawdą. I dlatego Lencioni w swojej całej teorii e, dysfunkcji, swojej teorii działania e, grupy zespołu powiedział, że jedną z takich rzeczy, którą zespół powinien mieć, to jest, to jest coś takiego jak, od, jak odporność na konflikty, umiejętność reagowania na konflikty. I chciałbym Cię dzisiaj ja skonfrontować z tą rzeczą. Bo jeżeli Ty na przykład działasz dzisiaj w zespole, jesteś handlowcem, jesteś menadżerem, dyrektorem, właścicielem firmy, nie ma znaczenia. Ale jeżeli Ty byś chciał mieć zespół, który potrafi reagować na konflikt, zespół, który potrafi realizować na przykład trudne sytuacje kryzysowe, który potrafi na przykład się nie obraża, który potrafi gadać ze sobą, nawet w twardy sposób. Jeżeli chciałbyś mieć taki zespół, a wszyscy powiedzą, no jasne, żebym chciał, chciałbym być taką osobą, to dlaczego odciągasz ludzi od konfliktów w zespole? Przecież, żeby móc nauczyć ludzi reagowania na konflikt, trzeba ich wprowadzać w konflikt. Czego my tutaj nie rozumiemy? Widzisz, jeżeli mam człowieka, który umówi się ze mną, zakontraktowaliśmy pewną rzecz, na przykład zakontraktowaliśmy, że nauczy się pewnej rzeczy. W moim poprzednim wideo mówiłem o tym, że kiedy kontraktujemy na przykład wiedzę, umówiłem się z kimś na określony na przykład zasób wiedzy, że ma się czegoś nauczyć i okazało się, że się tego nie nauczył. No to co mam zrobić? Pogłaskać go, będziemy miauczyć, będziemy jojczyć, będziemy się głaskać tutaj mówić, nic się nie stało, wiesz, spokojnie, masz jeszcze czas. Ja wiem, że się nie nauczyłeś, ale bardzo bym chciał, żebyś się nauczył. Ja daję taki przykład, że to jest trochę, jakby mielibyśmy na przykład, nie wiem, dziewiętnastoletniego synka, podeszlibyśmy do ubikacji, on zrobił kubkę, a my do niego mówi, ale zrobiłeś piękną kubkę, Pawełku. Ale zrobi, naprawdę zrobiłeś piękną kubkę. Jestem z ciebie dumny. No to jeżeli ty go, jeżeli ty go doceniasz, rozumiesz, za to, że zrobił piękną kubkę, to nie dziw się, że on będzie się skupiał na tym, jak robić kubkę, za którą ty go będziesz doceniał. I dokładnie tak samo jest tutaj, kiedy my doceniamy, głaskamy ludzi za rzeczy, które nie powinniśmy głaskać, rozumiesz, no bo są rzeczy standardowe albo rzeczy, które po prostu mają podnieść go na duchu, to krzywdzimy te osoby. Dlatego, dlatego w Polsce i w Europie, w całym, na całym świecie wyrosło pokolenie płatków śniegu, niesamowicie wrażliwych, nowych postaci w biznesie, w ogóle w społeczności, które, które w niesamowity sposób potrzebują twojej atencji, twojej uwagi, potrzebują zrozumienia i kompletnie im się nie chce pracować. I widzisz, i teraz dlaczego, jak to powinniśmy zmienić? Ty powinieneś łapać ludzi, konfrontować ich na tym, co się z nimi umówiłeś. Dlatego tak kontraktowanie jest ważne. I konfrontować ich z tym, że czegoś nie zrobili. Dlaczego? Ucząc ich wtedy, jak reagować na konflikt. Ja na przykład ja mam syna, Który, który widzi, jak na przykład rozmawiam z moją żoną, który widzi, jak rozmawiam z moimi pracownikami, nieraz jest ostro, nieraz są sytuacje niesamowicie trudne, ale ja go nie zabieram, żeby on tego nie widział. Dlaczego? Bo on ma widzieć, że, że, że ludzie mają naturalnie między sobą różnego rodzaju konflikty, mają trudne sytuacje, ale ma też widzieć, że ludzie rozwiązują te sytuacje najszybciej, jak tylko mogą. Dlaczego? Bo ma się przygotować do życia, a nie do życia w bajce, która nie istnieje. I dokładnie tak przygotowujemy swoich pracowników, tak, tak przygotowujemy się sami sobie, tak przygotowujemy swoich partnerów, tak przygotowujemy nasze dzieci, tak przygotowujemy naszych menadżerów, że ciągle zamiast ich skonfrontować, skonfliktować ze sobą, a potem dać rozwiązanie, no bo ważna rzecz, nie możesz skonfliktować człowieka i nie dać mu potem rozwiązania. Dlaczego? Bo jak go skonfliktujesz i zostawisz z problemem, no to ten człowiek będzie jeszcze bardziej zgnity w całym tym swoim syfie, który ma w sobie, niż po prostu, niż znajdzie wyjście z tego, z tego właśnie, z tego stanu. I dlatego Lencioni uczy nas, że jedną z dysfunkcji, która jest w zespole, jest to dysfunkcja, kiedy ludzie nie potrafią przyjmować feedbacku, nie potrafią przyjmować konfrontacji, nie potrafią rozmawiać ze sobą, dlatego że czują się za każdym razem urażeni, zdenerwowani, zgniewani i tak dalej, i tak dalej. Mają problemy z tym, że w ogóle ktoś do, w jakikolwiek sposób zwraca im uwagę. Więc mam dla Ciebie niesamowitą, nie, niesamowitego teraz tipa, niesamowitą lekcję, strategiczną lekcję. Najpierw pamiętaj, kontraktuj z ludźmi pewne rzeczy, bo Ty możesz ich tylko konfrontować i konfliktować wtedy, kiedy możesz się odnieść do tego, co wcześniej zakontraktowałeś. Jeżeli tego nie masz, nie masz prawa ludzi konfrontować. To jest rzecz, która jest niesamowicie ważna, będę zawsze do tego wracał. Ale druga rzecz, kiedy złapałeś człowieka, na przykład w jednominutowym menadżerze, jak dobrze pamiętam tytuł, e, autor tej książki tłumaczy o tym, żeby znajdować, znajdować u ludzi rzeczy, których możemy od razu pochwalić. A ja mówię, widzisz, jeżeli Weber ma rację, jeżeli, <laughs> jeżeli Peter Drucker ma rację, a mają rację, są niesamowicie wyjątkowymi postaciami, jeżeli najwięksi przywódcy na świecie mają rację, jeżeli największe firmy na świecie mają rację, no bo mają rację, no bo wolumen sprzedaży i też sposób, w jaki oni to robią, pokazuje, że tak jest, no to jeżeli mają rację, no to twoim zadaniem jest znajdowanie ludzi w ich codziennej pracy, znajdowanie u nich rzeczy, których możesz skonfrontować. Jak byłem kiedyś zawodowym sportowcem, to była praca trenerów. Trener nie dbał o moją motywację, on, on, on szukał, co może skonfrontować u mnie, dlatego że konfrontacja pogłębia u mnie zrozumienie i chęć zrozumienia tego, co mam, co mam naprawić. Więc szukaj u ludzi rzeczy, które możesz skonfrontować. Szukaj u ludzi rzeczy, których możesz przegadać. Szukaj u ludzi rzeczy, których możesz porównać do swojego kontraktu, który ustaliłeś wcześniej, żeby komuś pokazać, że on nie idzie tą drogą, którą powinien iść. Dlaczego? Żeby go wychować. Największa miłość, jak na przykład zobaczysz w Biblii, największa miłość, która jest przedstawiona w koncepcji biblijnej, polega na wychowywaniu i karceniu. Czego my rozumiemy? Miłość nie polega na głaskaniu. Miłość nie polega na empatycznym, rozumiesz, głaskaniu. Miłość polega oczywiście na, na, na odczuciu drugiego człowieka, ale ona polega na wychowywaniu. Ja kocham mojego syna, dlatego go wychowuję. Kocham mój zespół, dlatego ich wychowuję. Kocham ludzi, z którymi współpracuję, dlatego ich wychowuję. I kocham ludzi, którzy współpracują ze mną i mnie wychowują. Dlaczego? Bo dzięki temu staję się lepszy.
Więc dlatego czego my nie rozumiemy? Ze strategicznego punktu myślenia, kiedy znamy technologię prowadzenia organizacji biznesowej, no to wiemy, że możemy wybrać sobie różnego rodzaju systemy. System, który ja wybieram, system weberowski, w jasny sposób komunikuje, e, który zawiera też elementy na przykład konstrukcji Lencioniego, elementy Blancharda, który zawiera elementy Maxwella, dlatego że te wszystkie elementy się gdzieś sobą, gdzieś po prostu przenikają, ale on mówi wprost, jeżeli ja chcę mieć zespół odporny na stres, odporny na presję, odporny, rozumiesz, na sytuacje kryzysowe, jeżeli chcę mieć komandosów, wojowników, którzy potrafią realizować fantastyczne rzeczy i w szaleńczy sposób niesamowicie z sercem na, na wierzchu, na wierzchu jako order trzymając przed sobą, będą walczyć o skuteczność firmy, który, firmy, której tworzą, to rozumiesz, to oni muszą być przygotowani przez ciebie właśnie na to, żeby nie posiadać dysfunkcji w tym temacie. A co ty w tym, a co ty z tym robisz? Dalej ich odciągasz od tego, bo być może się boisz, że ich stracisz? Dalej na przykład ich jojczysz, jojczysz z nimi, miauczysz i dalej ich głaszczesz, że bo, bo wiesz, żeby, bo, bo chcesz im pokazać niesamowitą miłość, która jest pseudomiłością? Nie, zarządzanie polega na wychowywaniu. Ludzie, którzy przejdą ten etap, ludzie, którzy zrozumieją, jak w fantastyczny sposób twoje zarządzanie podnosi ich, ich skuteczność, ich efektywność e, i to, kim są, oni dopiero po czasie zrozumieją, jak wyjątkowym człowiekiem jesteś w ich rozwoju. Nigdy w tym czasie, w którym ich karcisz i w którym ich wychowujesz. Dlaczego? Bo człowiek nie jest gotowy na zrozumienie tych rzeczy. Dopiero po czasie zaczyna to rozumieć. I teraz jest pytanie, czy ty jako lider, ty jako menadżer, ty jako dyrektor, ty jako właściciel firmy, czy jesteś gotowy ponieść tą cenę? Bo jeżeli będziesz głaskał, to cena, którą zapłacisz, jest dużo większa. Ta cena jest utratą twojego biznesu, ta cena jest utratą twojego stanowiska, ta cena jest utratą człowieka, który i tak czy tak w późniejszym czasie dopadnie go frustracja i dopadnie go myśl o tym, że to ty i że to u ciebie stracił najwięcej swojego czasu, który mógł poświęcić na swój rozwój. Więc pytanie jest teraz takie, czy chcemy zapłacić tą cenę? I dlatego lider weberowski, dlatego technologia prowadzenia organizacji biznesowej zawiera elementy strategiczne, a nie taktyczne. Strategia jest tym, co powinniśmy robić w biznesie. Strategia jest tym, co powinniśmy robić w sprzedaży. I dlatego nienawidzę dzisiaj tematów mówiących o tym, że ktoś w taktyczny sposób potrafi pokazać, jak można być skutecznym. Oczywiście, że można, ale na chwilę. Uwielbiam za to i kocham ludzi, którzy tłumaczą strategiczne zrozumienie produkcji, sprzedaży, logistyki, rozwoju, dlatego że strategia ma sens, to strategia generuje wynik, to strategia daje nam, daje nam osiąganie tego, co jest przed nami. Dlatego myśl strategicznie, szukaj strategii, rozwijaj w sobie strategię, dlatego że strategia da ci to, do czego zostałeś powołany i stworzony. I tyle.